To, co nam władza Republiki Polin oznajmiła, mamy już jakby przyklepane.
Chcę to z całą mocą podkreślić. To jest Polin. To jest miejsce dla nas wszystkich.
No jak wiemy, to hebrajskie tutaj odpocznij, bo u nas się żyje jak w mlecznej krainie. Nie ma drugiego tak hojnego narodu. To tutaj można znaleźć ukojenie i dobrobyt. Sobie umniejszymy, obcym oddamy, wszystko oddamy. Przecież kolonializm jest tak powszechnym zjawiskiem, że osiedlanie się przybyszy innych narodowości nie stanowi dla nas żadnego zagrożenia i nie stawia nas w krytycznym położeniu. Trochę nam się nie podoba, że uwzględnia się udział tej ludności w zarządzaniu, we wpływach politycznych, czy chociażby w narzucaniu swojej kultury, eksploatowanie naszych zasobów, czy wykorzystywanie do pozyskiwania surowców. Bo sprawiedliwie to na nas wszystkich tylko równo pada, w tak pochmurny dzień jak dziś.